Idę pokazać mu. Nie wierzy mi, ale złotą monetę. Powrót na farmę. Piękny, mroźny, może nie taki mroźny poranek w piątek. Taki mój urok pracy na nocną zmianę. Można chwilę pospać i ruszać w pole. Pierwsza dziura. I coś mi się tutaj, coś mi się tutaj kręci. Słuchajcie, nie wiem, co to jest. Chodźmy do słońca. Jest to stare, diabelsko stare, ręcznie kute, ale już się powoli jaram. Będzie chyba coś dla archeologa. Dobra, śmigam dalej. Druga dziura i taki oto pocisk ołowiany. Dobra, zmieniłem ustawienia na O R X-ie. Z trzydziestu jeden kiloherców zszedłem na trzynaście. Zobaczymy, co, co to przyniesie na tych samych polach, po których chodzę co praktycznie co tydzień. Bo mamy pierwszą krągłość, znaczy na pewno mamy, ale kto to? Co to? Trudno ocenić. Poczyszczę i zobaczę. Ale poranek, pół godziny na polu i wjeżdża takie coś z napisem Gloster. Osobiście kojarzy mi się to z militarką, ale nie jestem ekspertem. Wrzucę na grupy. Zobaczymy, co ludzie powiedzą. Ale jazda.
Ja tu sobie latam, a na poletku obok mam widownię. Czuję presję dzisiaj. <clears throat> Proszę, proszę. Jakie nieśmiałe. Tak? No nic. Z taką, z takimi obserwatorami muszę dzisiaj coś jeszcze wykopać, nie? <laughs> Padam, po prostu padam. Nie wierzę w to, co, co tu się dzieje. Zdechlak. Ale stary, fajny zdechlak. <laughs> Był zegarek. Została skorupa. Ale dla takich poranków warto zrywać się wcześniej z wyra. Robert zaprasza mnie do siebie na pole, żebym do niego dotarł, ale tu mam tak produktywny dzień, że nie wiem, czy naprawdę chcę. Mamy właśnie pół pensiaka George'a Piątego. Coś tu narosło na Brytanii, ale, ale jest i ładnie się do nas uśmiecha. A my nadal w pięknych walijskich warunkach kopiemy. Wyszły monety, wyszedł zegarek, wyszło coś okrągłego, co chyba wydaje mi się jest, co będzie kawałkiem uprzęży końskiej, to co pierwsze wam pokazałem, a teraz mamy i klamerkę. No do tego było jeszcze oczywiście trochę śmiecia, ale dzień praktycznie kompletny. Jeszcze tylko jakieś srebro, złoto i można wracać do domu. No dobra, lecimy dalej. Szybka zmiana miejscówki. Jednak wspólne kopanie wygrało nad samotnym lataniem.
Dokładnie. Co dwie pary rąk to nie jedna, co dwie łopaty to nie jedna.
Tak. Tak jest. Teraz będziemy kopać Ikeę, która
Tak. Właśnie wspomniałem wam o tym. Zobaczymy, co, co się nam uda wykopać.
z pola, gdzie praktycznie tylko dobre rzeczy się kopało. Bardzo cichego. Przeniosłem się na pole z Robertem. I co? I zaczynamy dzień od, to znaczy dzień, dalszy ciąg dnia od śmietków. To już mój trzeci kawałek od jakiegoś mebla w ciągu pięciu minut. No i to jest właśnie takie kopanie. Wiemy, że tutaj wychodzą rzymki, hamerki. Robert przed chwilą wyciągnął srebro. No ale większość dziur to właśnie takie nieszczęścia. Jest.
Pierwsza krągłość z nowego pola, czy z nowego? Z pola z Robertem. Nie wiem, coś się zieleni. Po pięciu mocowaniach do Ikei, trzech puszkach po starych napojach wchodzi moniak. Jest pół pensa. Uhu! Lecimy dalej. I tak to tutaj wygląda. Jeden dołek, dwa sygnały, caps lock i co? I mamy mocowanie do, do szafek. Tak. No nic. Taki urok. Nie wiem, co to za moneta, ale jest mocno wklejona. dziesięć czego? dziesięć centów? dziesięć centów! Mamy złoto dzisiaj z pola. Uuu. Powinienem go wkręcić? Czy nie powinienem go wkręcić? Nie, chyba mu odpuszczę tym razem. A może? Idę pokazać mu. Nie wierzy mi, ale złotą monetę.
A chyba z Lidla.
Sam jesteś z Lidla.
Nie mogłem się znaleźć. Czekajcie, na chwilkę wróćmy do mojego dołka. Tutaj mamy krągłość jakąś.
Zero ekscytacji.
Dokładnie tu. Dobra, zaraz wrócimy do tego.
Złota moneta.
No jest złoto.
<laughs>
Może nie Weimaru, ale... Ale czyja? Przepraszam. Weź.
Co weź? Jest złoto?
Jest złoto, ale tak się nie robi.
Ale jest złoto.
Gratuluję.
Dziękuję, a ty co znalazłeś?
Złotnik, a ja mam monetkę.
To ja też mam monetkę.
Ha, ale ty masz podrabiane złoto,
A ty masz co?
a u mnie się złoci, prawdziwie się złoci.
A sroci się.
No co?
No,
No i co?
no i nic.
No i co? Był to guzik. Och.
Moneta. Ty kiedyś monetę widziałeś?
Tak, srebrną Wiktorię. A co u ciebie dzisiaj srebrny?
A u mnie się złoci dzisiaj, więc dziękuję bardzo dobrze.
No to trzymaj się.
<laughs>
Nie, to jest moneta.
Przed sekundą Robert powiedział, że tu nic nie znajdę, bo Romek tu chodził. A ja mam guzika.
No nic. A już myślałem, że będzie moneta, żeby utrzeć mu nosa. Od ostatniego filmiku minęło z godzina, półtorej. A teraz mądre głowy. Powiedzcie, co to było. Ciężkie w cholerę. Nie wiem. Nie wiem, czy nie widzę tu jakiegoś napisu. Widzę, że Robert się na czymś tam to pałuje. Piękne pole, ale ilość aluminium, jaką dzisiaj nazbierałem, starczy mi na kupno Noxa chyba. No nic. Lecimy dalej. Teraz wjechało jakieś okucie. Cholera wie. Na tym polu naprawdę niewiele wychodzi już rzeczy. Oprócz śmietków. Więc każde coś, co ma jeszcze jakiś kształt, cieszy tutaj. A tam nieustraszony Robert, pogromca aluminium. Ja już schodzę z pola. Nasze wykopkowozy stoją tutaj. I chyba na koniec jeszcze mam moniaka, funciaka spoza obiegu już. Ależ nie powiem, że beznadziejne pole. Powiem, że tutaj wychodzą rzeczy, ale mnie się jeszcze nigdy tu nic nie trafiło. Ale chłopaki powyciągali srebra, rzymki, więc trzeba wracać. I tyle. Taki widok na koniec. Zobaczymy jeszcze, Robert został, może on coś jeszcze wyciągnie. A jak nie, to do następnego. Hejka, mamy poniedziałek. Ja wracam na farmę dokręcić końcówkę do filmu. Mamy walentynki, więc trzeba celebrować swoją miłość do wykrywaczy i poszukiwań. <laughs> Żona wysłana do Londynu na wycieczkę, a ja mam parę godzin przed pracą dla siebie. Dobra, wjeżdżam na farmę i zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Hejka. Farma już przed nami.
Widzę, że farmer już otwarty. Parkuję. Poszukamy trochę historii. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj. Dzisiaj pole mnie nie kocha. Dopiero pierwszy ciekawy sygnał po blisko godzinie. I tylko klamerka. I tylko, powiedziałbym, współczesna. No ale tak bywa. Byłem tutaj w piątek. Kopałem dużo fajnych fantów. Pojechałem gdzie indziej. Już nic nie kopałem. No i teraz to ciągnie się za mną. Dobra. Do następnego. Taki piękny widok na Walię. Tam leży Bridgend. Najpierw macie Sarn, Brynmenyn, Brynsetyn, a w tle na końcu leży Bridgend, miasteczko, w którym mieszkam. A za tym polem, które mamy tutaj obok, na które mam pozwolenie, tam w dole są poletka, po których bujają teraz owieczki. Planuję w tym tygodniu ruszyć do farmerów i popytać tam o pozwolenia. Może bliżej domu coś się jeszcze trafi. W sumie nie narzekam, bo i tak mam z dziesięć minut jazdy. Miało padać, nie pada. Miały być znajdki, znajdek nie ma. No to na razie serwuję wam widoczki. Dwie godziny chodzenia. Jest krągłość. Jeżeli będzie to moneta, to obstawiam pensa. Ale to chyba nie jest pens. Na pewno nie jest. Jest to starsze, bo zielone. Ale nie wiem, czy nie będzie to guzik ten. No nic. Taki dzień. Ważne, że dotleniamy się. Później Robert ma jechać w pole, może on będzie miał więcej szczęścia niż ja. Na razie. Tudu. <laughs> Widać ten kolor, widać ten kolor. Mamy sreberko. <laughs> One florin tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Jeśli mnie pamięć nie myli, jest to pełne srebro. <laughs> Dwie godziny z hakiem chodzenia. Dosłownie przed sekundą pokazałem wam poprzednią monetę. A teraz jest on, George piąty, we własnej osobie. Patrzcie, jakie to piękne. Trochę wytarty jest. Ale florin to florin, srebro to srebro. <laughs> I o to właśnie chodzi. Ja już w domu. Srebro było ostatnie, co wykopałem. Uznałem, że nie ma dalej męczyć buły. I tak więcej bym nie wyciągnął. Zmokłem trochę, teraz się przejaśniło. Mam nadzieję, że to, co widzieliście, podobało wam się na tyle, żeby zostawić lajka, może nawet skomentować. I cóż, zapraszam was na materiał, który niedługo wrzucę od Roberta, który kopał przez całe walentynki, w sensie cały weekend walentynkowy. Robił swój projekt, więc będzie co oglądać. A my niedługo ruszamy znowuż na szlak. Miejmy nadzieję, że gdzieś może do Anglii się wyskoczy. No i do zobaczenia przy następnym materiale. Hejka.